Witam na kanale Telkab24. Dzisiaj porównamy dwa dekodery. Jeden to będzie Polsat SoundBox 4K oraz Play New Box TV trzeciej generacji. Obydwa dekodery działają na systemie Android, dlatego chcę je ze sobą porównać. Jeśli jesteście klientami Netii, też warto obejrzeć, ponieważ taki sam dekoder jest w ofercie Netii, tylko jest nie Polsat, tylko logo Netii oraz dekoder polsatowski ma aktywne gniazdo satelitarne, a w Netii jest nieaktywne wyjście satelitarne. Poza tym różnią się jeszcze programami, jakie są dostępne w wersji dla Polsatu oraz dla Netii, ale to powiedzmy, jeśli chodzi o działanie aplikacji, zmiana kanałów działa tak samo. Dobrze, zaczniemy porównanie naszych dekoderów najpierw od pilotów, następnie przejdziemy do samych dekoderów. Tak prezentują piloty od dekoderów. Jak widzimy na pilocie od dekodera Polsat mamy przyciski do przewijania, czego brakuje w pilocie Play, ale tutaj widzimy, że mamy tylko skrót do Polsat Box Go oraz aplikacji. Więcej skrótów do aplikacji nie widzę na pilocie od Polsatu. Jeśli chodzi o pilot Play, mamy tu sporo więcej tych skrótów do różnych aplikacji. Dodatkowo mamy przyciski A, B, C, D, które możemy zaprogramować daną aplikację lub nauczyć go obsługiwać podczerwieni z innego urządzenia, na przykład z telewizora. Dobrze, jeśli chodzi o piloty, szczerze mówiąc wygodniejszy mi się wydaje dekoder od Polsatu, ale ten ma więcej po prostu tych skrótów oraz te ABCD, tylko mógłby być troszeczkę wygodniejszy. Obydwa są wykonane z solidnego plastiku, nic nie skrzypi. Podobna jest głośność, tylko te klawisze kanał góra, kanał dół oraz głośniej, ciszej w Polsacie są głośniejsze. Obydwa piloty oczywiście działają po Bluetooth, jeśli chodzi o obsługę dekodera, czyli nie musimy celować w dekoder, możemy po prostu dekoder gdzieś schować. To jest duża zaleta przy tych pilotach. Dobrze, przejdziemy do samych dekoderów. Teraz zobaczymy, jak te dekodery wyglądają z bliska. Zaczniemy może od dekodera Polsatu. Na górze widzimy, że mamy taki przełącznik, żeby tą diodę włączyć lub wyłączyć. Przycisk tak samo do uruchomienia dekodera. Tylko w tym dekoderze mamy 4 głośniki, czyli ten dekoder może działać jako soundbar. Z tyłu mamy wejście satelitarne, w wersji Netii jest nieaktywne, wejście zasilające, Ethernet, HDMI oraz USB. Do tego jeszcze mamy przycisk do resetu, jakby nam się ten dekoder zawiesił. Na dole widzimy, mamy gumowe nóżki, stabilnie stoi. Jeśli chodzi o te głośniki, według mnie działają dobrze, ale sporo osób na forum mówi, że działają tragicznie i niestety każdemu się nie da dogodzić. Ja to brałem pod uwagę, jeśli chodzi o głośniki w telewizorze, to są według mnie o wiele lepsze. Przy kinie domowym to wiadomo, że to nie jest to samo co kino domowe, ale powiedzmy, jak nie mam kina domowego, a chciałbym słuchać w miarę czystego dźwięku, według mnie warto te głośniki uruchomić. Dobrze, bierzemy dekoder Playa. Tu widzimy, z przodu mamy podczerwień.
Z boku mamy wejście USB oraz na karty microSD. Do tego jeszcze mamy przycisk reset. Z tyłu w tej chwili gniazdo jest nieaktywne, to jest wcześniej można było odbierać sygnał DVB-T2 lub DVB-C, wyjście optyczne, HDMI, Ethernet oraz zasilające. Tu też widzimy, że mamy taką gumową nóżkę. On stabilnie stoi, tak samo jeden i drugi. Dodatkowo mamy podświetlenie na dole. Wtedy widzimy, w jakim stanie jest dekoder, czy jest uruchomiony, czy jest wyłączony. Dobrze, podłączymy te dekodery do telewizora, zobaczymy, jaki ma procesor, ile pamięci RAM oraz ogólnie jak działają aplikacje i zmiana kanałów. Porównanie działania dekoderów zaczniemy od dekodera Play Box TV. Sprawdzimy, jakie ma parametry, następnie zobaczymy, jak działa telewizja oraz jak działają mniej więcej aplikacje oraz podłączymy dysk twardy 500 GB, zobaczymy, czy te dekodery takie dyski odtwarzają, czy ogólnie działają. Dobrze, wejdziemy w aplikację, skorzystamy z aplikacji AIDA, zobaczymy, jakie ma parametry. Tu mamy wszystkie aplikacje, jest aplikacja AIDA 64. Jak tu możemy wyczytać, mamy tutaj 3 GB pamięci RAM. Procesor to jest czterodzeniowy Cortex A55, taktowany 2004 MHz. Za wyświetlanie odpowiada nam Mali G31. System Android tu mamy 11. Dobrze, teraz zobaczymy, jakie parametry ma dekoder Polsatu. Tak samo jak na dekoderze Play, zobaczymy, jakie ma parametry dekoder polsatowski. Skorzystamy z aplikacji AIDA 64. Widzimy, że tak samo jak w tamtym dekoderze mamy 3 GB pamięci RAM. Procesor to jest czterodzeniowy Broadcom, taktowany 2619 MHz, czyli tu widzimy, że jest sporo mocniejszy. Jak tu widzimy, też procesor za grafikę odpowiada firma Broadcom. Android tu mamy 12, tam była 11, czyli widzimy, że według mnie troszeczkę ten dekoder polsatowski jest lepszy. Teraz zobaczymy, jak zmieniają się kanały oraz jak działa EPG. Teraz zobaczymy, jak zmieniają się kanały na obydwu dekoderach. Zaczniemy znowu od dekodera Play. Obydwa dekodery są połączone po Wi-Fi. Nie korzystamy z satelity, jeśli chodzi o dekoder Polsatu, żeby były takie same warunki zmiany kanałów. Jak widzimy, dekoder Play potrafi mieć takie czasami spowolnienie, dłuższą chwilę musi pomyśleć. Jak tu widzicie, weźmiemy kilka kanałów do przodu, zobaczymy, czy to przełączy, czy zgłupieje. Jak widzicie, była taka chwilowa stop klatka. W tej chwili, jak widzę, obraz nie jest dość ładny, tylko pikselizuje się.
Może przejdziemy na jakiś kanał 4K, to skorzystamy z program TV, czyli tak zwanego EPG. Przy okazji zobaczymy, jak to EPG wygląda. W prawym dolnym rogu widzicie, mamy podgląd, co się dzieje. Jakieś reklamy tam są. A my poszukamy kanałów 4K. Nie wiem, czy to było specjalnie, tam było jakieś spowolnienie było na tym prawym dolnym rogu. Jak w tej chwili bawię się EPG. Może zmienię na jakiś inny kanał, żeby zobaczyć, czy jak przestaję klikać, to widzę, że wtedy tam leci normalnie obraz. Ale widzimy, że to EPG potrzebuje chwili namysłu. Przełączymy na inny kanał. Wejdziemy znowu ten i będziemy dalej się bawili tam. Kanały powinny być sportowe, powinien być jakiś kanał sportowy 4K oraz jakiś kanał przyrodniczy. Oto mamy Ultra 4K. Jak było widać, chwilkę musieliśmy, po prostu się tam delikatnie buforowało. W tej chwili widzę, obraz skoczył bardzo ładny. Zmienimy kanał niżej. W tej chwili widzicie, że skoczyło o wiele szybciej. Ma takie chwilowe spowolnienie. Teraz pójdziemy, no bo pobawimy się tym EPG, zobaczymy, czy to nam spowolni ten obraz. I chwilę trzeba poczekać, aż się pojawi opis EPG. Na niektórych kanałach możemy pauzować oraz cofać, ale to jest dość mało tych kanałów. Widzimy tak kanał po kolei, to w miarę to szybko przewija, czy zmienia kanały. Wejdziemy jeszcze EPG, zobaczymy na kanale sportowym. Kanał sportowy chyba ominęliśmy. To powinien być Eleven 4K, jak pamiętam.
Nie, może go nie mam w ofercie, mi się wydawało, że miałem go w ofercie, ale to mogłem się mylić. A jak widzicie, jeśli chodzi o to całe EPG i teraz myśli. To samo w drugą stronę. Wybieranie z klawiatury numerycznej, ile trwa? Dobra, widzicie, jak działa telewizja. Przejdziemy teraz na drugi dekoder, zobaczymy, jak tam działa telewizja. Nie będę porównywał, jeśli chodzi o przewijanie kanałów oraz nagrywanie, ponieważ to wszystko jest w tej chwili nagrywane w chmurze, to sporo zależy od licencji. Jeśli chodzi ogólnie o taki kanał, na przykład TVP, nie możecie go zatrzymać. Na dekoderze polsatowskim możecie go zatrzymać, ale to wszystko zależy od licencji, dlatego tego za bardzo nie będę porównywał. Dobra, zobaczmy teraz, jak działa telewizja na dekoderze polsatowskim. Następnie zobaczymy, jak działają aplikacje. Przed chwilą widzieliśmy, jak zmieniają się kanały na dekoderze Play. Teraz zobaczymy, jak zmieniają się na dekoderze Polsatu. On działa tak samo jak tamten na Wi-Fi. Mi się tu wydaje, że tu jest troszeczkę płynniejsza ta zmiana kanałów. Zobaczymy, jak będziemy chcieli kilka kanałów do przodu zmienić, czy nie będzie miał jakiejś czkawki. Też widzimy, że to wszystko ładnie działa. Czyli tutaj widzę, nie ma takiej stop klatki, ani takiego dłuższego namysłu, jak w dekoderze firmy Play. Jeśli chodzi o EPG, tu nie ma takiego okienka z boku małego, ale widzimy, że tam coś tle tam się dzieje, a zobaczymy, czy jak będziemy schodzili, czy nam te EPG nie będzie ginęło. Tu widzimy, że to się na bieżąco wczytuje. Może troszeczkę wolniej to działa, jeśli chodzi o przeskakiwanie między kanałami, ale dzięki temu po prostu, że nie gubimy tego EPG, można to trochę na plus. Zaraz zmienimy na jakiś kanał 4K, zobaczymy, czy to w miarę szybko się uruchomi. Tu jeśli chodzi o ogólnie działanie EPG, widzę, działa to wolniej. Zaraz powinien być jakiś kanał 4K, bo tu widzę, że te kanały były akurat kanały takie typu popularno-naukowe. To skrócimy jeszcze na chwilkę na bajki. Zobaczymy, niestety przełączają się te kanały bajkowe, bo tam mam jednego widza, co lubi kanały bajkowe. Widzimy, że to działa dość płynnie, to zmiana wszystkich kanałów.
Jaś Fasola. Dobra, szukamy tych kanałów 4K, bo jestem ciekawy, jak będzie ten kanał 4K się wczytywał. Dobra, udało się znaleźć kanały 4K. Zobaczymy, jak działają. Tu widzicie, że jak jest kanał w HD, to nam się przełącza. Dość szybko się te kanały uruchamiają, nie ma żadnego dłuższego buforowania. Od razu widzę, że jakość jest lepsza. Tego chyba nie mam w abonamencie, tylko nie komunikat wyskoczy, że nie ma tego kanału, nie ma. Ale widzimy, że kanały 4K się uruchamiają. Dobra, teraz zobaczymy na dekoderze Play, jak działają aplikacje. Od razu podłączyłem dysk twardy, zaraz zobaczymy, czy możemy z niego czytać różne informacje, ale potrzebujemy aplikacji Kodi. Obydwa dekodery działają, jak mówiłem wcześniej, na systemie Android. Mamy tutaj sklep Play, zobaczymy, czy aplikację Kodi mogę sobie pobrać. Aplikację Kodi, zobaczymy. Oj, coś za szybko kliknąłem, ale widzicie, że pojawiła mi się tutaj w podpowiedziach. I aplikację Kodi mogę spokojnie zainstalować. Wrócimy do wszystkich aplikacji. Często mnie ostatnio pytacie o aplikację, czy może działać aplikacja akurat Orange TV. Jak to widzicie, ją zainstalowałem, tylko niestety nie mam dostępu do konta, ale aplikacja Orange TV się spokojnie uruchamia. Widzimy, że się spokojnie uruchomiła. Tak samo widzimy, że mamy tutaj dostęp do aplikacji Netflix. Też spokojnie działa, Disney tak samo. Ostatnio sobie wykupiłem na próbę Sky Showtime, to zobaczymy, jak ten Sky Showtime działa, ale najpierw obiecałem Wam aplikację Kodi. Uruchomiła się nam aplikacja, wejdziemy w dysk Android, tutaj powinny mieć pliki testowe. Jest folder testowy. Tu mamy kodek AV1, zobaczymy, czy go nam dekoder odczytuje. Widzimy, że bez problemu odczytuje nam kodek AV1.
Tak samo widzimy, że mamy tutaj wszystkie inne rzeczy, które mamy na dysku. Spokojnie możemy mieć dostęp, czy to jakieś filmiki w 4K, czy też większe dyski. Tu mam akurat jakiś film, kiedyś ktoś mnie prosił o film, czy dany dekoder odtwarza powyżej 50 giga, to specjalnie ściągnąłem plik 63 giga, to możemy zobaczyć, czy go wczyta. Jak widzicie, wczytało się na przykład do HDR, płynnie to widzę działa, czyli ten dekoder czyta większe dyski oraz większe pliki. Dobra, zobaczymy, czy działa aplikacja Sky Showtime. Widzimy, że nam Sky Showtime się uruchomiło. Zobaczymy cokolwiek z brzegu, jak działa. Jak tu widzimy, wczytuje się dość szybko. Przewijanie działa bez większego problemu. Tylko trzeba jakieś filmiki wybrać do oglądania. Zobaczymy po miesiącu, czy zostawię tą aplikację, czy po prostu z niej zrezygnuję. Dobra, przejdziemy do działania dekoderu Polsat SoundBox. Zobaczymy, jak tam działają aplikacje i zrobimy krótkie podsumowanie działania tych dwóch dekoderów. Na dekoderze Play widzieliśmy, jak działają aplikacje, tak samo zobaczymy tutaj. Największa różnica między dekoderem Play a Polsatu: nie ma tu aplikacji Netflix. Nie, ponieważ nie jest ten dekoder certyfikowany przez Netflixa, nie zapłacili za to, nie można ich aplikacji ściągnąć. Może coś się zmieniło, ale wątpię. Piszemy Netflix. Jak widzicie, aplikacji Netflix nie działa, nie znajduje. To zobaczymy, czy nam czyta dysk twardy, aplikacja Kodi, później będzie Orange TV i na końcu tak samo jak w tym dekoderze Sky Showtime. Aplikacja Kodi nam się otworzy za sekundę. Zobaczymy, czy tam dysk twardy będzie widział i sprawdzimy tak samo jak tam pliki te testowe. Mi aplikacja Kodi się uruchomiła, ale jak tu widzę, ten dekoder nie wykrywa mojego dysku 500 giga, czyli nie mogę sprawdzić, czy są jakiekolwiek pliki. Zobaczymy, czy działają inne aplikacje. Tam miałem zobaczyć aplikację Orange TV, czy możemy tu uruchomić. Jeszcze jej nie zainstalowałem, to ściągniemy sobie ze sklepu Play. Tak samo jak ten wcześniejszy dekoder. Mamy tutaj system Android. Piszemy sobie, a nie Q, tylko miał być Orange.
Niech się instaluje. Tam często mnie też pytacie o aplikację CDA, czy jest, to sobie zobaczymy. Bo chyba widziałem, że jak widzicie, jest tu w popularnych aplikacjach, czyli z aplikacji CDA też możecie korzystać na dekoderze Polsat, ale z aplikacji Netflix niestety nie możecie korzystać. Tak samo jak widzicie, dysk 500 giga też mi go nie wykrywa. Dobra, wracamy do aplikacji, zobaczymy, czy nam się zainstalowała aplikacja Orange, już zainstalowana jest, jest zainstalowana. Jak mówiłem wcześniej, niestety nie mam dostępu do Orange TV, nie mam nazwy ani hasła, ale spokojnie się uruchamia. To zobaczymy, czy aplikacja Sky Show Time nam działa. Kupiłem na próbę, zobaczymy, czy to ogólnie jest coś ciekawego do oglądania tam. Mamy tu ten serial Gliny oraz sporo innych rzeczy. Ja głównie sobie zakupiłem, bo chcę obejrzeć szybko, tam chyba są 2 albo 3 sezony Kinga naszego. Jest jakaś reklama najpierw. A tu widzę, jakość w tej chwili troszeczkę nie jest w HD, dopiero się wczytało HD, nawet w reklamie. A zobaczymy, jak się rozpocznie serial. Tu widzę, od razu mamy obraz ładny. Widzimy, że tutaj się, jeśli chodzi o tę aplikację, działa ładnie. Przewija szybko, nie ma żadnego buforowania. Dobrze, to potem wrócimy do podsumowania obydwu dekoderów, co o nich sądzę, a wy wybierzecie, który wolicie. Przed chwilą widzieliście, jak te dekodery działają. Według mnie ani jeden, ani drugi nie działa idealnie. W Polsat SoundBox brakuje nam Netflixa, nie czyta mojego dysku twardego 500 giga. Play ma Netflix, czyta dysk twardy, ale według mnie jest sporo wolniejszy, czy przy zmianie kanałów, czy czasami jak się zmieniamy aplikację z jednej na drugą, też potrafi się troszeczkę zagubić. Według mnie to jest nie do końca soft wgrany ani w jeden, ani w drugi dekoder, tak zwane te nakładki na tego Androida, że coś tu do końca sobą jeszcze nie gra dobrze, żeby to działało idealnie. Jeden i drugi ma 3 giga pamięci RAM, według mnie powinny działać o wiele lepiej, ale to po prostu jest moje zdanie. Jeśli byście chcieli jeszcze jakiś filmik z tymi dwoma dekoderami pokazać, jak cokolwiek działa, coś więcej, napiszcie w komentarzu. A dzisiaj Wam życzę miłego dnia. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, napisać komentarza, zasubskrybować kanału oraz dać dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego filmiku. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się.